W programie Comarch ERP Optima dostępna jest funkcja zamknięcia miesiąca u klientów Comarch ERP XT i Comarch ERP XT Start, którzy wymieniają dane z biurem rachunkowym za pomocą internetowej wymiany dokumentów. Biura rachunkowe potrzebują otrzymać komplet dokumentów w określonym czasie, po to, by terminowo wyliczać deklaracje. Dzięki tej funkcji klient poprzez skorzystanie z opcji zamknięcia miesiąca po stronie programu Comarch ERP XT lub Comarch ERP XT Start będzie mógł poinformować biuro, że wszystkie dokumenty już dostarczył. Biuro natomiast będzie miało możliwość przesłać do klientów informację o dniu zamknięcia, do którego najpóźniej pozwala klientowi na wysłanie dokumentów. Funkcjonalność zamknięcia miesiąca zostanie przedstawiona na przykładzie klienta pracującego na programie Comarch ERP XT. Zamykanie miesiąca u klienta korzystającego z aplikacji Comarch ERP XT Start będzie wyglądać analogicznie. Przejdźmy teraz do Start, Konfiguracja, Program, Internetowa wymiana dokumentów, Aktywacja. Na zakładce Opcje został dodany parametr Ustaw swoim klientom automatyczne zamknięcie miesiąca na dzień następnego miesiąca. Po zaznaczeniu parametru uaktywnia się pole, w którym można wskazać dzień, kiedy będzie następować zamknięcie miesiąca dla klientów Comarch ERP XT i Comarch ERP XT Start, z którymi biuro wymienia dane za pomocą internetowej wymiany dokumentów. Domyślnie podpowiada się 15 dzień następnego miesiąca. Po zmianie parametru, czyli po jego zaznaczeniu lub odznaczeniu, jak również po zmianie dnia zamknięcia, podczas zapisywania zmian w konfiguracji przyciskiem Zapisz wprowadzone zmiany, do klientów biura pracujących na Comarch ERP XT i Comarch ERP XT Start, z którymi biuro ma skonfigurowaną internetową wymianę dokumentów, automatycznie wysyłane są informacje dotyczące zamknięcia miesiąca. W tym momencie jesteśmy zalogowani do bazy firmowej biura rachunkowego. Przejdźmy teraz do zakładki Ogólne, Kontrahenci i otwórzmy formularz kontrahenta Jana Kowalskiego, który jest klientem biura rachunkowego i korzysta z programu Comarch ERP XT. Widzimy, że na formularzu kontrahenta na zakładce Księgowe zostały dodane informacje o zamknięciu miesiąca klienta.
Po lewej stronie okna została dodana tabela z trzema kolumnami: miesiąc, status oraz data zamknięcia. Na liście znajdują się miesiące od stycznia do grudnia. Widok jest zawężony do roku znajdującego się nad tabelą. W kolumnie status mogą być wskazane dwie opcje: otwarty i zamknięty. Status jest otwarty, jeżeli nie zostały jeszcze odebrane od klienta informacje o zamknięciu miesiąca lub gdy biuro otworzyło dany miesiąc klientowi. Status jest zamknięty, jeżeli informacje o zamknięciu miesiąca zostały już odebrane od klienta lub gdy biuro samodzielnie zamknęło miesiąc klientowi. Pole w kolumnie Data zamknięcia może być puste lub może być wskazana data zamknięcia. Pole jest puste, jeżeli nie zostały jeszcze odebrane informacje o zamknięciu miesiąca od klienta i biuro nie zamknęło tego miesiąca klientowi samodzielnie. Pole w kolumnie Data zamknięcia będzie uzupełnione, jeżeli biuro odebrało informację od klienta o zamknięciu miesiąca oraz o dacie zamknięcia lub gdy biuro ręcznie ustawiło datę zamknięcia. Obok tabeli dostępny jest przycisk Zmień. Naciśnięcie przycisku pozwala na zmianę pola ze statusem oraz na zmianę daty zamknięcia. Po zmianie statusu automatycznie zostanie zmieniona data zamknięcia na dzień bieżący. Można pozostawić datę bieżącą lub w przypadku otwarcia miesiąca wybrać datę późniejszą. Po prawej stronie okna znajduje się parametr Automatyczne zamykanie miesiąca, służący do ustawienia automatycznego zamykania miesięcy u klienta. Dla tego parametru dostępne są do wskazania trzy opcje. Zgodnie z ustawieniami w konfiguracji programu, internetowa wymiana dokumentów. W takim przypadku data zamknięcia dla danego klienta będzie zależna od ustawienia parametru Ustaw swoim klientom automatyczne zamknięcie miesiąca na dzień następnego miesiąca dostępnego w konfiguracji. W kolejnym miesiącu na dzień. Zaznaczenie tej opcji pozwala na ustawienie indywidualnego terminu zamknięcia dla danego klienta, niezależnego od ustawienia parametrów konfiguracji. Brak. Po zaznaczeniu tej opcji klient nie będzie korzystał z funkcjonalności zamykania miesięcy. Ustawienia parametru o automatycznym zamykaniu miesiąca na formularzu kontrahenta na zakładce Księgowe mają pierwszeństwo nad ustawieniami parametrów konfiguracji. Jeżeli zostały dokonane zmiany na karcie kontrahenta, to podczas zapisywania formularza przyciskiem Zapisz zmiany automatycznie do klienta wysyłane są informacje dotyczące zamknięcia miesiąca.
Klient Jan Kowalski dla parametru automatyczne zamykanie miesiąca ma zaznaczoną opcję w kolejnym miesiącu na dzień piąty. Oznacza to, że standardowo zamknięcie miesiąca u klienta następuje piątego dnia kolejnego miesiąca. Na karcie kontrahenta możemy zobaczyć, że miesiące od stycznia do maja są już u niego zamknięte. Klient potrzebuje w programie Comarch ERP XT wystawić i dosłać do swojego biura rachunkowego faktury za miesiąc maj. Po zalogowaniu się do programu Comarch ERP XT wyświetla mu się informacja, że miesiąc jest zamknięty. Klient skontaktował się z biurem rachunkowym z prośbą, aby biuro otworzyło mu ten miesiąc. Wracamy do programu Comarch ERP Optima. Zalogujmy się tym razem do bazy firmowej klienta Jana Kowalskiego i przejdźmy do rejestrów VAT. Widzimy, że na wstążce programu w sekcji Wymiana danych został dodany przycisk Status miesiąca. W tym miejscu w prosty sposób możemy sprawdzić, które miesiące klient ma zamknięte i w razie potrzeby je otworzyć. Zgodnie z prośbą klienta zmieniamy status dla miesiąca maja na otwarty i wpisujemy nową datę zamknięcia. Program pozwala na wpisanie daty bieżącej lub późniejszej. Biuro chce dać klientowi kilka dni na przesłanie zaległych dokumentów, dlatego zmieniamy dzień na 20 czerwca. Zapisujemy zmiany. Informacja o otwarciu miesiąca przesyłana jest w tym momencie do klienta Comarch ERP XT. Klient loguje się teraz do programu Comarch ERP XT. Widzimy, że miesiąc maj jest już otwarty. Klient może wysłać faktury do biura za pomocą opcji Wyślij dane do księgowego lub wysłać dokumenty i równocześnie zamknąć miesiąc maj, naciskając przycisk Zamknij miesiąc. Po naciśnięciu przycisku pojawia się komunikat przypominający, że zamknięcie miesiąca zablokuje możliwość wprowadzania kolejnych dokumentów. Po zatwierdzeniu komunikatu dokumenty zostają wysłane do biura. Teraz w biurze rachunkowym wróćmy do bazy firmowej klienta Jana Kowalskiego. Zaimportujmy przesłane przez niego dokumenty z poziomu menu Rejestry VAT, Rejestry VAT, Odbierz dane. Dokumenty zaimportowały się. Po przejściu do rejestru VAT sprzedaży widzimy informację: klient zamknął miesiąc maj 2024 roku. Taka sama informacja jest widoczna w rejestrach VAT zakupu oraz ewidencji dodatkowej kosztów i przychodów. Przejdźmy teraz do modułu Comarch ERP Optima Operacje wielofirmowe. Informacja o zamknięciu miesiąca jest również widoczna w widoku standardowym stan. Została tutaj dodana kolumna Klient zamknął miesiąc, gdzie możemy sprawdzić status zamknięcia miesiąca dla wszystkich klientów naszego biura.
W kolumnie widnieje wartość tak lub nie. Wartość tak jest widoczna, jeżeli miesiąc u klienta jest zamknięty, czyli klient dostarczył do biura wszystkie dokumenty i biuro może już przystąpić do rozliczenia u niego podatku za dany miesiąc. Wartość nie oznacza, że miesiąc u klienta jest otwarty, klient nie dostarczył jeszcze wszystkich dokumentów lub nie korzysta z funkcjonalności zamknięcia miesiąca.